Witam w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2017. Jest weekend, także lecimy z kolejnym odcinkiem z przeglądania map, sprawdzenia map. Także dzisiaj jest mapa o nazwie Realna Polska Wieś, stworzona przez Pumę 145. Już na wstępie można pozdrowić autora, bo naprawdę już mapkę oglądałem, jest całkiem, całkiem spoko. Także od razu respimy się, można tak powiedzieć, pojawiamy się na podwórku, na jednej gospodarce, bo jest tylko jedna gospodarka na tej mapie, także za dużego wyboru nie mamy. No i od razu przejdziemy sobie do pokazywania wam mapek. To już, <clears throat> co zasługuje na uwagę, wszystkie drzwi, bramy są otwierane na myszkę, także dużo, dużo większe ułatwienie niż klikanie tam, szukanie na klawiaturze przycisku. Naprawdę to otwieranie na klawisz lewy od myszki jest bardzo, bardzo fajne. Jak widzimy, już jest jakiś garaż, tu są dwa stanowiska na jakieś traktory, bym powiedział, bo raczej kombajn tutaj się nie zmieści, do tej wiaty chyba też, bo jest trochę za niska. Ale na razie mamy dużo, dużo miejsca. Jest kosz, ale z tego co już się po tej mapie rozejrzałem, to nie ma piłki. Jest tankowanie, także standardowe, widać beczki, to na pewno tu jest tankowanie. Na środku gospodarki dwa wielkie silosy. Ile dokładnie mieszczą, to nie wiem, ale pewnie standardową ilość, czyli albo 50 tysięcy, albo 100 ton. Są nawozy, opryski, belki <clears throat> też. Troszkę mi ta wiata się nie podoba, bo jest trochę za nisko. Tu nawet chyba ciągnikiem będzie ciężko podjechać. Troszkę tak jakby ta wiata jest trochę za mała, mi się wydaje. No ale dobra, przechodzimy dalej. Ogólnie na tej gospodarce zwierząt nie ma. Zwierzęta są w innym miejscu, dlatego tu bardziej jest tylko sporo garaży. Jak widzicie, jest syp zboża, bym powiedział. W sumie możemy chyba sypać tutaj i możemy sypać do silosów, bo tam też był kosz do napełniania, więc mi się wydaje, że w dwa miejsca, że to nie jest jakoś tylko statyczne, że tu też można coś wyrzucić. Dostajemy jakieś maszynki na początek, pług, standardowy siewnik i jakąś talerzówkę, tak? I przechodzimy dalej.
I wszystko otwieramy na klawisz myszki. To jest bardzo fajne, że nic nie musimy tutaj 10 razy klikać. O, tylko wszystko za jednym razem się otwiera. Mamy jeden z największych garaży, bym powiedział. Właśnie w nim jest schowany case. Jak widzicie, ledwo, ledwo tutaj się zmieścił, więc naprawdę no jeden z takich wyższych na wyższe sprzęty. Tu są traktory, na start dostajemy Zetora Majorka 80 i Hurlimana, tak? Jest header. Jakieś snopki, tu są reszta nawozów, z tego co widzę, tego się chyba otworzyć nie da, trochę szkoda, bo fajnie by było coś tam schować. Przejdziemy jeszcze za gospodarstwo, zobaczymy, dokąd ta brama prowadzi. Ogólnie wszystkie bramy są otwierane chyba z mapki, tak? W sumie teraz wam nie powiem, czy mapka posiada wszystko, co potrzeba do otwierania, ale raczej tak. Ponieważ ja tych mapek mam sporo, modów mam sporo, więc nie wiem, czy mapka posiada, ale skoro jest tak ładnie zrobiona, to pewnie ma to w sobie otwieranie drzwi wbudowane. Brama wjazdowa, nie zastawiaj. Ok, dobra. Mniej więcej gospodarka, tak jak widzicie, jest raz, dwa, trzy, cztery, no cztery takie wiaty, pięć. Jest silos. Są nawozy, tam też w drugim rogu są opryski. Tutaj, kurczę, dorzucili do pieca nieźle. <clears throat> Jak tu ma smogu nie być? Jest woda, czyli na pewno tu się da standardowo wodę napełnić w tym miejscu, tak jak to na oryginalnej mapce z farminga też jest. No i teraz wam pokażę dalej. Tu jest jakiś zwykły dom. Szkoda, że w tym miejscu na przykład nie ma zrobionego sprzedawania jajek. Ogólnie z tego co widziałem, to chyba kur tu w ogóle na tej mapie nie ma. Troszkę szkoda, że zostało to pominięte. Fajnie by była jakaś tutaj funkcja na przykład sprzedaży jajek, jeśli w ogóle coś takiego by było. Dobra, lecimy dalej. Tu jest dojazd do pól, ale tu jest druga droga. Tu jest, o, tędy idzie przez las, można powiedzieć. No i to, co mnie zaskoczyło, że tu są oddzielnie świnie, oddzielnie krowy, całkiem w innym miejscu, że to w ogóle nie jest przy gospodarce, tylko można powiedzieć na drugim końcu wsi, tak? No trochę pomysł inny niż wszystkie, tak? No bo jednak jak już polskie gospodarstwo, polska wieś miało do tego nawiązywać, to szkoda, że tego nie ma od razu na gospodarstwie, albo nie wiem, jedno gospodarstwo świnie, drugie krowy, tylko tak te świnie są w lesie. No troszkę tego szkoda, no ale ma to też swój jakiś urok, ewentualnie tu możemy jakieś maszyny sobie poukładać, tak? No ale jednak szkoda, że to nie jest przy gospodarstwie. No ale dobra, lecimy dalej. Tu jest las, także standardowo można sobie wszystko powycinać. Jest jakiś skup. Naprawdę też fajnie wygląda, tylko trochę tutaj Właścicielowi zarosło i to nieźle. Zaraz wam wszystko z góry pokażę, jak te pola wyglądają, tylko jeszcze chcę wam pokazać wszystkie te obiekty, tak? Tu jest z tego, co kojarzę, skup drewna, skup zrębków, tak? Przechodzimy jeszcze, oczywiście standardowy ROLMAR, sklep z maszynami, który jest naprawdę chyba na każdej polskiej mapce, nie ma żadnego innego sklepu, ale i tak fajnie to wygląda. Jest jakiś silos. Właśnie też mnie zastanawiało, czemu silos nie jest obok gospodarstwa, tylko tak wszystko jest rozsiane jak na oryginalnych mapach z farminga. Trochę to dziwnie wygląda, nie powiem, że tak każda rzecz gdzie indziej. Ja jakoś tak średnio lubię, żeby wszystko było po mapce rozrzucone, no ale tak już jest zrobione i na razie nic z tym nie poradzimy. Ciekawe, czy będzie jakaś może następna edycja mapy. Tutaj są krowy, jak widzicie też no z dala bym powiedział, trochę dalej od gospodarstwa, bo jednak tam mamy gospodarstwo, tu tak krowy, troszkę to dziwnie wygląda, ale no ale na to nic nie poradzę. Otwieranie wszystkich bram oczywiście na przycisk. Halo. O, jest. Trochę też szkoda, że tu nie ma w tym chlewie paru tak stojących krów, tak? Tylko taka pusta obora. No trochę dziwnie to wygląda, ale jak ktoś nie przywiązuje dużej wagi do tego, to naprawdę może taki mały szczegół pominąć. No i cóż, teraz wam pokażę pola. Oczywiście wszystkie pola są na start. Trochę szkoda, że tutaj autor nie dodał możliwości kupna pól, bo to naprawdę by było troszkę większe urozmaicenie. Co wam powiedzieć? Typowa polska wieś, tak? Standardowo 30, 60, bizony. Spokojnie na takie pola wystarczą. Tak jak patrzę na to pole, to raz, 2, 3, 4, 5, 5, 6 przejazdów bizonem w jedną i z powrotem, pole wykoszone jakieś 10 minut, może mniej, tak naprawdę można sobie na tej mapce spokojnie pograć. Kukurydza, pole, pola w różnym kształcie, nie ma samych prostokątów, także można sobie fajnie tutaj jakieś akcje rolnicze porobić. Sporo drzew, naprawdę czasami to denerwuje, ale jakoś się daje. Słonecznik, tak, więc też będzie trzeba jakiś sprzęt. Są pola na start od razu już.
To były chyba ziemniaki, ale jakieś takie przejechane. Dlatego taka dziwna tekstura. Są pola zasiane, są pola już można powiedzieć wykoszone, są pola, które czekają na zasianie, więc naprawdę spokojnie można od razu od samego początku sobie tutaj zaraz po wejściu na mapę żniwa zacząć. Mapka nie waży dużo, 300 parę mega, więc naprawdę szybko się ściąga. A jak ktoś chce właśnie małą mapkę, żeby nie jeździć jakoś dużo, żeby dużo pól też nie uprawiać, to naprawdę mapka jest spoko. Tu są ziemniaki, tak, zasadzone. Jest kukurydza, sklep, skup, jeden tylko. Może kiedyś będzie większa mapka z tego. Naprawdę fajnie, fajnie by było. Mapka jest bardzo fajnie dopracowana, ma swoje jakieś tam uroki. Chociaż ja bym tu jeszcze trochę zmienił właśnie z tym gospodarstwem, żeby przynajmniej na gospie były świnie, na przykład, nie wiem, za tą wiatę, bo też dużo wiat na gospodarstwie nie potrzeba, jak to ma być takie małe polskie rolnictwo, tak? <clears throat> Także nie wiem, na przykład zamiast szklarni albo zamiast tych budynków, ja bym zrobił coś takiego jak właśnie ten wybieg, co tam świnie chodzą i naprawdę na jednej gospie, żeby były świnie, może drugą jakby się udało zrobić z krowami, to naprawdę fajnie by było. Coś na wzór Bolsiowa, takiego V2, które też było małą mapą, były dwa gospodarstwa i można było nawet fajnie sobie pograć. Nawet samemu można było tam mapę ogarniać, bo jak próbowałem nagrywać i się udawało wszystkie pola ogarniać, także coś na wzór takiej mapki właśnie ta realna polska wieś przedstawia. No dużo, dużo drzew, których się chyba usunąć nie da, bo te drzewa raczej do ścięcia nie są, ale to też ma jakiś swój klimacik. Od razu wam pokażę, jaka ta mapa jest w porównaniu do oryginalnej. Cała powierzchnia tej mini mapy, że tak powiem, to jest oryginalna mapka, a tutaj na środku taki mały wycinek to jest właśnie ta realna polska wieś, więc naprawdę bardzo, bardzo malutkie, ale ma swój urok, ma swój klimat. Oczywiście link do mapki w opisie, tak jak zawsze to jest. Piszcie w komentarzach, jaką mapkę chcecie następną, żebym wam zaprezentował, bo naprawdę wiem, że seria wam się podoba, są lajki, są wyświetlenia, więc naprawdę jeśli chcecie oglądać, to naprawdę mogę wam te odcinki nagrywać. No i co? Pobieracie, spodobała wam się mapka, łapka w górę, zostawcie suba, żeby zobaczyć po więcej. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia w następnym oprowadzaniu po nowej mapce. Trzymajcie się, cześć!